Prezydentura Andrzeja Dudy od samego początku była naznaczona również kontrowersyjnymi ruchami. Kryzys konstytucyjny i paraliż Trybunału Konstytucyjnego na przełomie dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku był pierwszym i chyba najbardziej znaczącym konfliktem prawnym w ramach jego prezydentury. Ułaskawienie Mariusza Kamińskiego w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku, jeszcze przed przejęciem funkcji prezesa Rady Ministrów przez Beatę Szydło, prezydent Andrzej Duda ułaskawił Mariusza Kamińskiego i trzech innych funkcjonariuszy C B A skazanych prawomocnym wyrokiem sądu pierwszej instancji. Decyzja ta, dokonana jeszcze przed uprawomocnieniem się wyroku, była szeroko krytykowana w środowisku prawniczym jako łamiąca zasadę trójpodziału władzy. Prawo łaski może być stosowane tylko i wyłącznie wobec osób skazanych prawomocnym wyrokiem sądu, a Sąd Najwyższy orzekł, że ułaskawienie było bezskuteczne. Odmowa przyjęcia ślubowania od trzech sędziów T K w grudniu